<laughs> No, to będzie śmieszny odcinek. <laughs>
Tyle mocy.
Oskar zjarał gumę.
Nie patrz.
Bez sensu sprzątanie, no bez sensu sprzątanie.
Jak jesteś maruda normalnie.
No to startujemy. To będzie spokojna przejażdżka. Powiem, że wygląda się niebanalnie. O! Ten mini e-bike trafił do nas bezpośrednio z firmy DYU i dlatego jest to materiał sponsorowany. Natomiast moi stali widzowie wiedzą, że to nie ma wpływu na moją opinię na temat sprzętu, a na filmach zawsze dzielę się moim obiektywnym zdaniem. Zobaczmy szybko na stronę produktową. Widzimy, składa się kierownica, więc ten rower może być z łatwością wrzucony na przykład do samochodu. Mamy graficzki, ale zjedziemy sobie na dół do specyfikacji, żeby łatwiej nam było tutaj rozmawiać, żebyśmy wszystko mieli w jednym miejscu. No niestety wszystko jest w funtach, więc 38 funtów to jest 17 kg. Napisali, że może na nim jechać kierownik 265 funtów, a to jest 120 kg. No i ja mam pewne wątpliwości, czy na takim rowerku mógłby jechać kierownik 120 kg. Ale patrzymy dalej. Maksymalna prędkość 15,5 mili, to wychodzi właśnie około 25 km na godzinę. Zasięg na samej manetce, i tak powinniśmy to rozpatrywać, jest między 15 a 35 mil. 15 mil to jest 24 km i tu mógłbym się zgodzić. I 35 mil to jest 56 km. Mam pewne wątpliwości, czy dałoby się na nim tyle zrobić. Trudno by było to zmierzyć, dlatego że on nawet nie ma własnego wyświetlacza. Trzeba by było po prostu z GPS-em to policzyć. Dlatego zachęcam do zaglądania do sekcji komentarzy, gdzie właściciele tych pojazdów na pewno podzielą się z Wami swoją opinią. Klikamy moc, bateria 10 Ah przy 36 V, to jest 360 Wh i przy małym silniku hub drive z małym kołem, no byłbym w stanie uwierzyć, że on zrobi właśnie jakieś 35 km zasięgu na samej manetce. Moc 250 W, 5 do 6 godzin ładowania od zera. Ale jeszcze wróćmy tutaj, jest informacja, że jest IP54, moi drodzy. Co to oznacza? Słuchajcie, delikatne zachlapania, nie może być zanurzony całkowicie w wodzie, nawet na krótką chwilę, także pamiętajcie o tym. Na stronie producenta widzimy cenę promocyjną 549 euro. Aktualnie jest to 2348 zł, ale na Allegro możemy znaleźć ten model za 1600 zł. Ale może interesuje Was model dokładnie z tego filmu po naszych testach. W takim wypadku zapraszamy na naszą stronę elektrycznakuznia.pl. Poza budowaniem rowerów też sprzedajemy gotowe rowery. Wejdźcie na stronę, kliknijcie przycisk, odwiedźcie nasz profil na OLX, który sukcesywnie uzupełniamy o pojazdy, które mamy u siebie w sprzedaży. Przechodzimy do dalszej części materiału.
Siemalutka paczka. Taka paczka, że nie jest jakoś specjalnie trudno ją podnieść.
Pokaż.
Proszę bardzo.
No.
To będzie konkretnie DYU. Jakbyś to przeczytał?
To jest najtrudniejsze zadanie dzisiaj.
No, dył, dył.
To jest chiński, angielski, ja nie znam takiego.
Patrz, od razu z kieszeni wyciągam.
A co ty myślałeś?
I w kartonie jest karton.
A już chciałem pomarudzić trochę na to, ale on jest bardzo dobrze zapakowany, bo jest w dwóch kartonach.
Aha.
O, jakie maleństwo!
Dzień dobry.
Jaki malutki.
Myślisz, że on jest jeszcze mniejszy niż poprzedni rower, który mieliśmy u siebie? Heatway.
Taki na 16-calowych kołach.
On miał szesnastki, no.
16, to są jeszcze mniejsze.
Jeszcze mniejszy jest.
Jak jest zła pogoda, to się go wrzuca do autobusu czy coś. Ja myślę, że nawet po złożeniu do taksówki by wszedł.
No, lekko.
Jest.
Uloteczka. Jak obsłużyć. Tutaj też. O. Dorosły chłop na takim rowerze będzie zwracał na siebie uwagę. No ja sobie zobaczę, co jest tutaj. O, fajnie, dali bardzo ładny scyzoryk. Bardzo ładny. Multitool. Ładowarka 1,5 ampera, 42 V, więc tu będzie pakiet 36 V, 10S. Lampeczka i platformy. No właśnie o to chodzi. Tu jest taki plastikowy element, o dokładnie w tym miejscu, gdzie Oskar pokazuje, że jak się zamknie ten zatrzask, to on właśnie nie rysuje tutaj właśnie tej rurki.
Opierał się.
Jest tutaj kilka rzeczy, które są przemyślane, na przykład ta lampeczka wygląda stylowo, całkiem fajnie. I ogólnie widać, że ten rowerek jako jedna całość wygląda lepiej niż na zdjęciach. Ej, ale to było jedne z szybszych wypakowań, jakie kiedykolwiek mieliśmy, co?
Zdecydowanie.
Rozpakowaliśmy go i jak ty myślisz, ile on może kosztować?
Jest to raczej super budżetowy rowerek. Myślę, że do dwójki.
Na Allegro widziałem go gdzieś za 1600 zł.
Tyle mocy.
Oskar zjarał gumę.
Nie patrz.
Bez sensu sprzątanie, bez sensu sprzątanie.
Jak jesteś maruda normalnie. Patrz, o. Ile mi to zajęło?
Magiczny płyn. Ja go biorę pod pachę i spadam, no i spadam stąd.
Spalę i jadę.
No to startujemy, startujemy. To będzie spokojna przejażdżka. Już to czuję. Hahaha, już czuję, że pedałuję jak chomik. Mam już takie doświadczenie z małym rowerkiem.
Bolesny. Śpiący policjant będzie bolesny. No, to jest ciekawe doznanie. To jest jeszcze mniejszy rowerek niż ten, który recenzowałem ostatnio. I cały czas się zastanawiam, do kogo skierowane są te pojazdy. Bierzemy ten pojazd, wrzucamy go do samochodu, jedziemy do innego miasta i zwiedzamy sobie swoim własnym środkiem transportu okolice, uliczki. Po prostu jest to taki rowerek wypadowy. Co ciekawe, zobaczcie, nie ma żadnych przycisków dodatkowych, jest tylko włącz, wyłącz. Nie ma ani wyświetlacza, ani prędkościomierza, ani ustawień poziomów wspomagania, nie ma nic. Bardzo minimalistyczny, ale to też mówi o tym też cena. Przedni blat jest dosyć mały, tylny również, więc nie pozwala na pedałowanie z jakąś większą prędkością. I teraz tak, według mnie zaletą tego pojazdu jest manetka obrotowa. Zaletą, dlatego że można ruszyć sobie bez pedałowania, można też jechać bez pedałowania. I ruszamy z samej manety. Rozpędzamy się. I jedzie. I rozpędza się. I rozpędza się. Natomiast musicie wiedzieć, że manetka przyspieszenia w rowerze elektrycznym jest nielegalna na terenie Unii Europejskiej. Ojej. Podciąganie go na jedno koło jest ryzykowne. Koła 14-calowe sprawiają, że czuć te nierówności. I tu będzie trochę nierówności. I o Jezus Maria, ojej, aż się GoPro zmieniło swoją pozycję. Ale w miarę dobrze jest skomponowany. Nie słyszę, żeby miał jakieś luźne elementy poza lampką, która, odblaskiem, który jest niedokręcony. Okej, to jest wielka próba hamowania. Ej, ej, nie, czekajcie. Hamulce są jeszcze niedotarte, a on mimo wszystko całkiem dobrze się zatrzymuje. Zaraz będzie trzeba pomęczyć te hamulce, zaraz zobaczymy. Tylko żeby orła nie wywinąć. Nieźle. Nieźle, jeśli chodzi o hamowanie. W ogóle ten rower przychodzi z odwróconymi hamulcami. W klamce lewej macie tył, a w klamce prawej macie przód. Ja już to zmieniłem, bo ja tak nie potrafię jeździć, nie? Zobaczmy jeszcze raz to hamowanie. Okej. Więc jest naprawdę skutecznie. Lecimy. Ludzie będą na pewno patrzeć na mnie, bo wyglądam dosyć zabawnie. Zaraz złapię Oskara, który gdzieś tutaj krąży na innym rowerze i poproszę go, żeby nagrał kilka ujęć z zewnątrz, jak to wygląda. Okej. No to jedziemy. Także jak widać na załączonym obrazku, to dosyć specyficzny sprzęt. Wygląda się niebanalnie. Ale ten rower wygląda przy tym na duży. Na stojąco nie da się pedałować. Znaczy się, da się, ale to trochę śmieszne.
Maneta w opór i jadymy! Ja! I hamowanie! Jak zły stanął. No śmieszny, śmieszny. Uczucie bardzo ciekawe, ale może i da się to polubić. Może i da się to polubić, jak się trochę w niego wprawi. Uwaga, będzie podjazd. Jest! I zjazd. Ale to poszło! Chcę za chwilę w ogóle pokazać, na czym jedzie Oskar. Było to nagrywane z kolei przez Oskara, który jedzie na czymś takim. I za chwilę będziemy też nagrywać odcinek o tym pojeździe. I ja już wiem, gdzie my pojedziemy.
O, myślisz?
No, pojedziemy tam i spróbujemy wjechać na tym, a później na tym. I jazda! O! Nie, nie, nie było jazdy. Zatrzymał go patyk. Ja tu jakieś drifty zrobię. Na prawo. Uwaga. O! I drugi. Wow. Ale trochę frajdy daje. To tutaj. Mało imponujący wynik. No ja nie ukrywam, że trochę nie cieszę się, że jeżdżę na tym oto, a Oskar na takim, bo też chętnie, zobaczcie, taką góreczkę bym tu przykatał. No. Przyznam wam, że całkiem fajnie się na tym jeździło. To było ciekawe doznanie, natomiast no już więcej nic się powiedzieć o nim nie da. No dobra, może to, że to jest bardzo wygodne siodełko, wbrew pozorom. No i jeszcze jedna rzecz jest taka, że łatwo jest zapomnieć, zostawić go włączonego i rozładować go do zera. Zobaczcie, ja na to nagranie przyjechałem na nim jak na analogu. Tak jak mówiłem na początku odcinka, moi drodzy, zapraszam Was na naszą stronę elektrycznakuznia.pl. Odwiedzajcie nasz profil na OLX. Jeśli chcecie kupić ten lub jakiś inny rower elektryczny, nasza oferta jest coraz bogatsza. Nie jestem zwolennikiem kupowania kota w worku, dlatego zapraszamy do nas na miejsce. Można się przejechać, przetestować, zobaczyć, pomacać. Nasz salon jest w Poznaniu, na Winogradach. Jeszcze raz zapraszamy. Ja też zapraszam do subskrypcji kanału, żeby kolejne odcinki Was nie ominęły, a dzieje się dosyć sporo.
Za chwilę będzie recenzja Crossa Eskera Hybrid 2.0 Gravela na prąd. Niemożliwe. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździjcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.